Witam wszystkich hodowców. Super Gołąb gości dzisiaj na Śląsku. Jesteśmy w oddziale 0500, oddział Chorzów. Znajdujemy się u kolegi Zbigniewa Żaka. Wspomnę tylko, że kolega Zbigniew do roku 2018 zdobył 20 razy mistrza oddziału. Był to w latach 98-2018. Także mogę tutaj z całą świadomością powiedzieć, że to jest jedna z najlepszych hodowli śląskich w ostatnim dwudziestoleciu. Jesteśmy tutaj w związku z podjętą decyzją przez pana Zbigniewa o całkowitej likwidacji hodowli. Będziemy na portalu Super Gołąb mieli wystawione gołębie z gołębnika rozpłodowego, wszystkie gołębie z gołębnika rozpłodowego, z gołębnika lotowego po zakończonym sezonie właśnie tutaj gołębi dorosłych, jak również będziemy mieli wystawione gołębie młode z 2019 roku, które nie będą brały udziału w lotach, ale zostaną u nas tutaj wystawione na aukcji. Te gołębie miały brać udział czynnie w lotach, ale no, ze względu na podjętą tutaj decyzję przez pana Zbigniewa, te gołębie będą wystawione tutaj u nas na aukcji. Zanim przejdziemy do prezentacji tutaj niektórych gołębi, tutaj kolega Zbigniew podsumuje ten sezon 2019, jak u niego przebiega, oraz też tutaj wspomni o wynikach w poprzednich latach.
22. raz jestem mistrzem oddziału Chorzów, a teraz obecnie Świętochłowice Chorzów, połączone oddziały 0500. Trzeci raz po połączeniu będę mistrzem oddziału.
Dodam tylko też, że od 2010 roku też sześciokrotnie zdobywał mistrzostwo regionu trzeciego Piekary Śląskie, także no, hodowla bardzo utytułowana, ale ze względu tutaj na zmieniające się warunki lokalowe jest zmuszony po prostu zakończyć hodowlę gołębi, tak?
Tak, <clears throat> zgadza się. Powód jest taki, że tutaj, jak widać za mną, jest takie miejsce, taki teren, który jest przeznaczony pod budowę osiedla.
Możemy zobaczyć, jak to wygląda.
Dlatego po prostu ta działka koliduje, tutaj klapy, w ogóle część nawet działki wychodzi na teren dewelopera i z tego powodu no, nie widzę dalszego sensu hodowli gołębi, no właśnie z tego, głównie z tego powodu. Tutaj będą garaże, będą domy, będą parkingi, będzie wszystko, a jak widać gołębnik sąsiaduje bezpośrednio z tym właśnie przyszłym nowym osiedlem, które powstanie, no w tym roku zacznie się budowa.
Tutaj zanim przejdziemy do prezentacji niektórych gołębi, które będą wystawione na aukcji, no prosiłbym tylko o podsumowanie tego sezonu 2019, jak tu przebiegało i tych wcześniejszych lat, czyli też jak było w 2018, 2017, jakie tutaj mistrzostwa kolega zdobywał.
No powiem tak, to co mi się uda przypomnieć, to powiem, bo nie wszystko da się spamiętać. Jeśli chodzi o ten rok, no rok był taki dosyć, dosyć trudny. Trudny dla mnie i myślę też dla innych hodowców. No, możliwe, że zmiana kierunku też się do tego przyczyniła, kierunku lotów. No ale mniejsza, mniejsza, mniejsza z tym. No, udało się jakoś przelecieć w miarę, no straty dosyć, dosyć znaczące, ale ptaki po prostu no, dały radę i udowodniły, że stać je na jakiś wynik, i tak jak to było w poprzednich latach. Tak w skrócie mogę powiedzieć o tym sezonie.
No tutaj mówimy, ja tutaj wspominałem na samym początku, że prawdopodobnie to będzie 22 zwycięstwo w oddziale, tak? Czyli
No, mam taką nadzieję, dzisiaj odczytujemy zegary, bo to jeszcze w sumie jest trochę przedłużone i myślę, że tak to będzie.
niewiele hodowli na Śląsku czy w kraju może poszczycić się taką liczbą tytułów, prawda? No bo tutaj 22 razy mistrz oddziału, no to bardzo rzadko się zdarza.
No,
To tylko nie kończmy tutaj na samym mistrzostwie oddziału, bo też wspomnę tutaj o gołębiach olimpijskich, tak? Tutaj kolega Zbigniew miał olimpijczyka, prawda? W kategorii, z tego co pamiętam, H, że to był, on zdobył na olimpiadzie w Brukseli trzecie miejsce.
w Brukseli trzecie miejsce.
O, dokładnie.
Trzecie miejsce.
Także to nie tylko, że tutaj kolega bardzo dobrze lotuje w oddziale, czy tutaj w okręgu, ale również te jego gołębie na arenie i międzynarodowej, czy tutaj też krajowej bardzo dobrze się spisują. Też gołąb był na Spartakiadzie, tak?
Tak, był taki gołąbek o numerze 183-170. Super, super to był lotnik. Był na Spartakiadzie, już teraz nie pamiętam gdzie, to było parę lat temu. W Brnie, w każdym bądź razie, o, w Brnie. I zajął tam czwarte miejsce. To był wyjątkowy gołąb, bardzo szybki. No niestety tam z któregoś lotu nie wrócił, bo przesadziłem po prostu z lotowaniem. Także tak to było, nie? Z tym gołąbkiem.
Ten gołąb olimpijski o numerze 7234, który był właśnie w Brukseli, trzecie miejsce zdobył w kategorii H. To on wywodzi się z gołębi Vandenabeele, tak? Ta cała linia tych gołębi to nie tylko tutaj właśnie u kolegi Zbyszka super latała, ale też z tego co sprawdzaliśmy u Marcina Kręca, z tej samej linii gołębie też reprezentowały nasz kraj na olimpiadzie w Brukseli. Czyli bardzo, bardzo dobre gołębie. Tutaj chyba teraz większość tych gołębi na pana gołębniku jest oparta o tą linię tych gołębi, tak?
To znaczy rozhodowałem linię tego olimpijczyka, no ale no powiem szczerze, no nie będzie możliwości sprawdzenia tych gołąbków.
Bo po prostu ptak jest z 14 roku, wynik zrobił w 16 roku, minęły 3 lata. Także są gołębie dwuletnie, jest tutaj samiczka, którą później pokażę, która po prostu no, sprawdza się już w lotach jako dwuletnia w tym roku pokazała swoją klasę. Może jeszcze nie tak szybka jak olimpijczyk, ale nadzieja jest, że z tego właśnie olimpijczyka te gołębie będą latać, tylko no powiedzmy no nie u mnie już, no, że tak się wyrażę, ze względu na likwidację. Ale z tego, co słyszałem od kolegi, od którego nabyłem tego ptaka, są to super dobre gołębie, które się sprawdzają w lotach właśnie z tych gołębi.
Z tych szybkich. Ja też tylko wspomnę tutaj, że na szczeblu ogólnopolskim tutaj Zbigniew Żak zdobył tytuł najlepszego lotnika w 2013, dokładnie mówiąc najlepszy zespół lotników w Polsce, trzeci najlepszy zespół lotników w 2014, pierwszy wicemistrz GMP w 2013 roku, ósmy przodownik GMP w 2014.
Zespół lotników.
No, wyniki no, od kilkunastu lat są na wysokim poziomie, no niestety, tak jak tutaj pan Zbigniew mówi, przyszedł ten moment, że będzie musiał wysprzedać całą hodowlę, ale jak tutaj widzicie, jest bardzo wartościowa ta hodowla, gołębie są wyśmienite, które przez naście lat potrafiły zdobywać tutaj tytuły mistrzowskie. Może na początku byśmy zaprezentowali tego gołębia olimpijskiego, który reprezentował nasz kraj właśnie tutaj w Brukseli.
Chodź, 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 nie bój się.
Tak, tu możemy zobaczyć tego samczyka. Może skrzydełko, zobacz, to jest nakrapiany samczyk.
No, wyrywa się troszkę.
Bo tu jest ciemno, może tak. O, to będzie chyba lepiej.
Ptak moim zdaniem wyjątkowy, no jako dwuletni zrobił ten wynik. Latał powiedzmy w tym roku super, zdobył 12 konkursów, w tym 6 czołowych w dziesiątce. No także, no tak jak wcześniej było powiedziane, został olimpijczykiem.
I ten gołąb też będzie wystawiony tutaj na aukcji.
Tak, tak, ten gołąbek też i
Także jak wspominaliśmy, wszystkie gołębie idą tutaj pod młotek. Każdy gołąb rozpłodowy i też tutaj tu z lotowych.
troszkę jest nerwowy. Chce do celi. Trudno go utrzymać.
Będą też wystawione wnuki, dzieci tego gołębia też na aukcji, tak?
Tak, tak. Będzie tych dzieci, będzie, jak się nie mylę, około 6 czy może 7 nawet. Wnuków drugie tyle albo więcej. Prawnuków, no to może będzie jeszcze więcej, bo jednak postawiłem na tego gołąbka, żeby tą hodowlę tutaj rozciągnąć. No, oprócz niego też jest dużo innych dobrych ptaków wartościowych, które się sprawdziły w lotach i w rozpłodzie.
Zaraz tutaj pokażemy na...
No.
Tu jeszcze pokażemy tego olimpijczyka w całej okazałości. A może nie był za dobrze widoczny. Skrzydełko zobaczymy. Także tutaj, jak pan Zbigniew wspomina, on jako dwuletni zrobił już tak wyśmienity wynik. I reprezentował nasz kraj właśnie w Brukseli w kategorii H, gdzie zdobył trzecie miejsce. Teraz zaprezentujemy bezpośrednią córkę olimpijczyka. To jest samiczka o numerze
342.
342. Gołąb lotowany. Tak, w tym roku zdobył 8 bardzo dobrych konkursów. Także jak wspominałem wcześniej, nie dość, że ten olimpijczyk sam był super lotnikiem, to teraz się jeszcze okazuje bardzo dobrym gołębiem rozpłodowym, gdzie daje fajne gołębie lotowe. Że ona jest bardzo podobna do niego.
No zaraz pokażę matkę, z którą był sparowany Olimpijczyk 2 lata temu.
Czyli to będzie matka tej samiczki.
Tej samiczki.
Mhm. Tutaj właśnie mamy matkę tej samiczki niedawno prezentowanej przed chwilą.
O numerze 183, 152. Jest to, tak, samiczka z 11 roku.
Na obrączce olimpijskiej, tak? Jak widzę tutaj. Mhm.
Ta samiczka była lotowana przez 5 lat, bo ja tak lotuję gołębiami, później wycofuję do rozpłodu. Zrobiła kolejno jako dwuletnia 13, jako trzyletnia 13, jako czteroletnia 13 i jako pięcioletnia 14. To był chyba w sumie taki najlepszy sezon, leciała najszybciej. No i była reprezentantką na wystawę ogólnopolską w Kielcach, która no nie doszła do skutku, ale też tam jakieś miejsce w kategorii D zajęła. Także bardzo dobra samica w rozpłodzie, po niej jest dużo dobrych ptaków. I występują jako powiedzmy dzieci bezpośrednie i tam wnuki, prawnuki. No super samica według mnie do rozpłodu. I jako lotniczka no, była rewelacyjna. Jeden z moich najszybszych, najlepszych gołębi. Konkurowała też z Olimpijczykiem w tym roku, co on leciał. Raz mu zabrała pierwszy konkurs, bo z 700 leciały we dwoje, Olimpijczyk i ona. Jednak ona pierwsza siadła na klapę przed nim, dosłownie o parę centymetrów i zabrała mu pierwszy konkurs. On był wtedy drugi, 700, a ona pierwsza.
Czyli bardzo wybitny gołąb lotowy i w rozpłodzie super się sprawdza, tak?
Tak, tak.
Tutaj mamy następną córkę olimpijczyka, roczną samiczkę. Możemy zobaczyć skrzydełko.
Ona z kolei jest po innej samicy, bo w zeszłym roku on miał inną samiczkę, też super, super lotniczkę i też samicę, która wydała mi kilka dobrych gołębi. Także ta samiczka była tylko, przeleciała loty młode i raz była w koszu w tym roku na pierwszy lot, później już nie była wkładana do kosza.
Mhm.
Była przeznaczona, powiedzmy, do rozpłodu.
A numer tego gołębia? Bo już...
Numer tego gołąbka to jest 3280. Zeszłoroczna samiczka.
Czyli bezpośrednia córka Olimpijczyka.
Tak. Tutaj jest samiczka, bezpośrednia córka z samiczki 183 152, która była z Olimpijczykiem sparowana. I ta samiczka również bardzo dobrze leciała przez te wszystkie swoje lata kariery i zdobywała po 10 konkursów średnio w roku. I w ostatnim roku była z miejscowości Sulingen z 700, druga na okręg, na 4,5 tysiąca około gołębi. Też bardzo dobra.
Wybitny, wybitny lotnik.
Bardzo dobra samiczka.
Bardzo dobry.
Niezawodna, można powiedzieć.
Mhm. Zobaczyć. Okay. Numer tego gołębia, bo chyba nie podaliśmy, tak?
Numer tego gołąbka 4591. Również będzie wystawiona, no tak, wszystkie na aukcję.
Mhm.
Tutaj mam gołąbka 4536 z 13 roku. Również wybitny, wybitny lotnik, który zrobił wiele, wiele dobrych konkursów i przede wszystkim co roku robił tych konkursów ponad 10.
Ja tylko powiem, że tak, w 15 roku zrobił na 14 wkładań 13 konkursów, w 16 roku zrobił 12 konkursów na 14 wkładań, w 17 roku 11 konkursów, w 18 12. Czyli jak widzimy, przez parę dobrych lat robił dwucyfrowy wynik w każdym roku. Wybitny gołąb lotowy. On w tym roku został przeznaczony do rozpłodu, tak?
Tak, tak, w tym roku do rozpłodu.
Przeniesiony, wycofany.
Również w rozpłodzie jest jego ojciec, za którego za chwileczkę pokażę. I oczywiście idzie na aukcję i kilkoro dzieci bezpośrednio po nim, czy nawet po jego ojcu też, wszystkie ptaki będą wystawiane.
Mhm. Tu też warto podkreślić, że hodowla Zbigniewa Żaka lotuje metodą totalnego wdowieństwa, także samiczyki i samiczki idą, obydwoje partnerzy idą na loty. Nie ma tak, że któryś z partnerów zostaje wycofany. Tutaj muszą być bardzo dobre gołębie lotowe, żeby miały prawo zostać na następny rok. Jak pan Zbigniew mówi, tylko najlepsze mają tutaj szansę Gniazdować. Możemy zobaczyć tutaj przykład jednego właśnie z tych superlotników. Tak jak wspominaliśmy, on przez szereg lat miał wynik dwucyfrowy.
Co mogę dodać jeszcze, że <clears throat> u mnie te lotowanie polega w ten sposób, że gołąb od 2 lat idzie 14 razy do kosza, tyle ile jest planowanych lotów, no i niestety musi te loty przejść. Jeżeli się spóźni, przyleci na drugi dzień, to ewentualnie dostaje pauzę, a tak poza tym idzie wszystko, idzie co tydzień do kosza.
Ja na początku już mówiłem tutaj reportażu, że to jest bardzo dobra hodowla. Może nie jest tak nastawiona marketingowo na jakby na sprzedaż gołębi, bo te gołębie miały cieszyć tutaj hodowcę, a nie były przeznaczone na sprzedaż. Ja uważam i my uważamy, że to jest jedna z lepszych hodowli, jeśli chodzi o lotowanie gołębiami tutaj na Śląsku. Jak tutaj widzicie, gołębie mają przez szereg lat po 11, 12, 13 konkursów. Sam fakt, że 22 razy tutaj Zbigniew Żak zdobył tytuł mistrza oddziału, to już mówi za siebie. Także teraz pokażemy następne gołębie. Okay.
Tutaj prezentuję ojca tego gołąbka, który był poprzednio pokazywany. Ten gołąbek również bardzo dobry w lotach. Gołąb z 11 roku 183, 172 obrączka. Gołąb bardzo szybki. Wiele czołowych konkursów. Również reprezentował w kategorii A na wystawie ogólnopolskiej w Kielcach nasz okręg, która no nie doszła do skutku, ale gdyby doszła, to by był jako reprezentant.
Tak, on też zdobywał wiele czołowych nagród. W 14 roku na przykład miał 12 konkursów, był szóstym lotnikiem oddziału, zdobywał pierwsze konkursy, drugi, dziewiąty, 21, siódmy, siódmy, dziewiąty. Także przez szereg lat bardzo dużo czołowych konkursów i też była duża ilość tych konkursów. Tak jak to mówiłem, miał i 14, i 8, i 9 przez szereg lat. Gołąb z 11 roku w pełni witalny, w 100% płodny, także serdecznie polecamy.
Tutaj mam gołąbka o numerze 1819, gołąb z 15 roku, bardzo dobry, bardzo dobry lotnik. Mam też tutaj jego ojca, którego pokażę za chwilkę. Gołąbek w zeszłym roku, co pamiętam, że zrobił 13 konkursów. Tam może kolega Sławek powie, dopowie resztę, bo tam ma kartkę. No ja proszę powiedzieć.
Tak, zdobył w 2018 zdobył 13 konkursów, w tym zdobył dwa konkursy z lotów maratońskich, czyli na dwa maratony, dwa w konkursie. Bardzo dobry lotnik.
Co tu jeszcze mogę powiedzieć? W 17 roku zdobył 10 konkursów. Był siódmym samcem oddziału.
W tym roku ma chyba 11 na koncie.
Mhm.
Z jednego z ostatniego Sulingena, bo Sulingen był troszeczkę taki dosyć dziwny.
Wymagający.
To chociaż te gołębie są twarde i uparte, ale szczególnie powiem tak szczerze, jeżeli lot jest jednodniowy, nawet dwudniowy, ale normalny, to te gołębie zawsze są w konkursie.
Mhm.
Rano przeważnie meldują się wszystkie te ptaki bez żadnych problemów. A jak jest lot jakiś katastrofalny czy coś, no to jest po prostu loteria, loteryjka.
No to już wiadomo, to już tam przypadek wtedy rządzi.
Tutaj mam gołąbka o numerze 2864 z 14 roku. Bardzo dobry, bardzo dobry, szybki ptak, który robi też <clears throat> dwucyfrową ilość konkursów praktycznie co roku. W tym roku troszkę mniej, no jednak ten Sulingen tegoroczny dał mu troszkę popalić, no ale gołąb wrócił nawet później w dość dobrej formie, doszedł do siebie.
Tak, to w 18 roku zdobył 12 konkursów na 14 wkładań. Jego brat zrobił 5 razy pierwszy konkurs, czyli wywodzi się z bardzo dobrych gołębi, z bardzo szybkich. Wywodzi się też z gołębi lotowanych, które zdobywały czołowe konkursy i też wiele dobrych tych nagród zdobyły te gołębie, także to nie tylko, że z gołębnika rozpłodowego fajnie gołębie latają, ale również po gołębiach lotowych. Zresztą w tych rodowodach będziemy mogli zobaczyć pochodzenie tych gołębi i sami zobaczycie, że drugie, trzecie pokolenie to też są gołębie, to są lotniki. Także tutaj u pana Zbigniewa część tych najlepszych gołębi jest przeznaczona do rozpłodu i później mogą się wykazywać właśnie jako gołębie rozpłodowe.
No ten też by był przeznaczony do rozpłodu, gdyby nie był po prostu no, przeznaczony na licytację, tak, wszystkie szedłby do rozpłodu, już by skończył karierę lotową.
Mhm.
Tutaj mam gołąbka, samiczkę o numerze 2803. Super samiczka lotowa, bardzo, bardzo szybka. W zeszłym roku miała 13 konkursów, w tym roku zdobyła 11. No z Brukseli się troszkę spóźniła, no ale mam nadzieję, że konkurs załapie, by miała 12 konkurs. W zeszłym roku była w drużynie u mnie w kategorii C, gdzie zdobyłem wicemistrza okręgu i regionu w kategorii C. Chyba byłem tam.
Czyli to gołąb z drużyny wicemistrza okręgu i regionu kategorii C.
Tak. Tak, tak. Prawdopodobnie było chyba 16. miejsce w Polsce w kategorii C w zeszłym roku.
Mhm. Samiczka z 14 roku, tak?
Tak, samiczka z 14 roku też by skończyła karierę.
Też by poszła.
U pana Zbyszka jest taka praktyka, że gołębie lecą do 5. roku życia, tak? Później są przenoszone według zasług.
Tak, tak. Później już po prostu <clears throat> nie eksploatuję gołąbków, bo też i szybkość spada. Po prostu no trzeba dać gołębiowi troszeczkę życia, wolności. Wszystkie te gołębie u mnie później latają. Nie ma jako tako woliery, tylko po prostu jest gołębnik rozpłodowy, otwierany i gołębie latają, nawet gołębie.
Mhm. I te najlepsze lotniki trafiają do rozpłodu i ona z pewnością by trafiła po tym roku.
Tak, z pewnością na pewno.
Mhm. Mamy tutaj kolejną perełkę gołębia z 16 roku o numerze 1403. Jest to niebieski samczyk, jak widzimy tutaj, który w 18 roku zdobył pierwszy, drugi, siódmy, 23, piąty, 43 konkurs w oddziale i w kategorii A i B zdobył koeficjent 6,75, czyli bardzo szybki gołąb. On też wywodzi się z superlotników. Tutaj niedawno prezentowaliśmy właśnie samiczkę 18 31 52, superlotniczkę. Ojcem tego gołębia jest zaś brat też prezentowanego gołębia 28 65, 65, też wybitnego lotnika tutaj u pana Zbigniewa. Możemy zobaczyć tego gołąbka. Jest to ostatni z prezentowanych gołębi. No chcę tylko tutaj zwrócić uwagę, że tych gołębi na gołębniku pana Zbigniewa jest bardzo dużo. Wiadomo, nie będziemy wszystkich prezentować, bo byśmy tutaj musieli jeszcze z godzinę kręcić reportaż. Każdy z gołębi, który będzie wystawiony na aukcję, jest tak samo wartościowy jak tutaj te prezentowane gołębie. Te gołębie, jak pan sam Zbigniew mówił, podlegają bardzo ostrej selekcji, są lotowane od drugiego roku życia na 14 lotów, 14 razy idą do kosza, także tutaj nie ma zmiłuj się. Do piątego roku życia są lotowane lot w lot. Zostają tylko najlepsze i najszybsze gołębie. Ja na zakończenie chcę tylko też tutaj jeszcze przypomnieć, że na przestrzeni tych ostatnich 30 lat lotowania Zbigniew Żak zdobył 22 razy tytuł mistrza oddziału, 6 razy mistrza okręgu i regionu. O wicemistrzostwach czy trzecich miejscach w okręgu czy w regionie nie będę wspominał, bo tego było mnóstwo. Jeśli chodzi o kategorię, też wiele, wiele tytułów w okręgu, w regionie. Wydaje nam się, że to jest jedna z lepszych hodowli w ostatnim dziesięcioleciu czy dwudziestoleciu na Śląsku. Może mniej reklamowana, mniej popularna, ale wyniki O bardzo wysokim poziomie, jak nie najlepsze w ostatnim tutaj dziesięcioleciu.
Większość z tych czołowych wyników, tych konkretnych, właściwych, tych najwyższego szczebla będzie wszystko prezentowane na stronie Super Gołębia, na aukcji tych gołębi.
Tak, przy aukcji każdego gołębia będą wyniki pokazane z ostatnich kilku lat. Te najważniejsze wyniki.
Te najważniejsze. W zeszłym roku też mogę jeszcze dopowiedzieć, no nie chcę się chwalić, no ale oprócz mistrza oddziału jeszcze miałem mistrza rejonu Ruda Śląska 1, bo żeśmy w zeszłym roku w takim rejonie lecieli. W tym roku jest rejon Radzionków. Co jeszcze bym chciał dodać, no tak, no polecam te ptaszki, no z tego względu, że hoduję je już około 30, ponad 30 lat, są selekcjonowane dość dobrze i są wartościowe według mnie i ci, którzy zakupią te gołębie, a zakupią na przykład coś tam więcej i mogą na mnie liczyć, powiedzmy, jestem w stanie im pomóc przy parowaniu tych gołębi, będą oczywiście rodowody, ale ja jeszcze mogę od siebie coś doradzić, dopomóc, jak tylko mogę, żeby ten hodowca, który zakupi te gołębie, miał z tego dużą satysfakcję.
Tutaj pan Zbigniew też tutaj przekazał taką informację, że jeżeli ktoś będzie zainteresowany jakimś gołąbkiem, a będzie chciał do pary samiczkę czy bądź samczyka, można też śmiało się z nim kontaktować, on poleci, powie, którego warto by wziąć, do który gołąb pasuje.
Tak, tak.
No bo wiadomo, on ma tutaj bardzo duże doświadczenie, wie, które linie z którymi fajnie grają i będą fajne gołąbki później z tego.
Ja mogę jeszcze powiedzieć od siebie, że dużo gołąbków, szczególnie tegorocznych, jest wyhodowanych w pokrewieństwie na moje najlepsze ptaki, także wydaje mi się, tak zresztą hodowcy wiedzą, że gołębie z pokrewieństwa są szczególnie dobre w rozpłodzie.
W rozpłodzie. Mhm. Także dziękujemy bardzo tutaj. Szczerze polecamy zakup tych gołębi, bo mówię, 30 lat ciężkiej pracy, a sytuacja tutaj związana z położeniem gołębników zmusza tutaj kolegę Zbigniewa do rezygnacji z hodowli, także bardzo serdecznie polecamy zakup tych gołębi, bo na pewno przyniosą wiele radości. Sam pan Zbigniew jest hodowcą spełnionym, miał olimpijczyka, co prawda nie miał mistrza Polski, ale był bardzo, ale miał wicemistrza Polski, czyli w zasadzie wszystko to, co można w sporcie gołębiarskim w Polsce zdobyć, on zdobył.
Wicemistrza miałem.
Także my mamy nadzieję, że tymi gołębiami też ktoś zdobędzie podobne tytuły tutaj, co kolega Zbigniew. Także pozdrawiamy wszystkich hodowców, dobry lot.